Afery we Włoszech ciąg dalszy. Po wcześniejszym odjęciu Juventusowi 15 punktów w ligowej tabeli, teraz w sieci pojawiła się informacja o ich degradacji do Serie B. Drużynie odebrano także dwa ostatnie tytuły mistrzowskie oraz ukarano banem transferowym w najbliższym sezonie. Z klubu odeszły niemalże wszystkie gwiazdy, oprócz dwójki Fede Chiesy i kapitana Leo Bonucciego. To oni mają poprowadzić Juventus z powrotem na szczyt. Nowym trenerem ekipy Bianconeri zostanie legenda klubu, czyli oczywiście Alessandro Del Piero. Czy Juve zdoła zyskać swój dawny blask?
No więc tak jak mogliście usłyszeć w intrze, przejmujemy Juventus, zaczynamy od Serie B, próbujemy ich tutaj przywrócić na szczyt. Tutaj możecie zobaczyć, jak wygląda nasza drużyna. No nie wygląda to jakoś za ciekawie, jest kilku lepszych graczy, ale no głównie są to zawodnicy po około 70 oceny. Mamy tutaj Fede Chiesę, Bonucciego, Moise Keana z takich lepszych. No, sporo jest tutaj także młodych zawodników, którzy mogą się ładnie rozwinąć. Ten Fagioli i Miretti tutaj w środku pola mają całkiem niezły potencjał. Sule na prawym skrzydle. No mamy młody zespół, także zobaczymy, jak tutaj nam pójdzie ten pierwszy sezon. Jakieś tam szanse są na awans do Serie A, aczkolwiek no nie sądzę, żeby miało nam się to udać. No szczególnie, że w pierwszym sezonie też nie możemy no wykonywać w ogóle żadnych transferów. Dostaliśmy tutaj bana transferowego, także no musimy radzić sobie z składem takim, jaki mamy. Debiut na ławce trenerskiej Alessandro Del Piero nastąpi przeciwko zespołowi Cosenza. Pójdziemy tutaj na konferencję przedmeczową. Tutaj możecie też zobaczyć mniej więcej, jak mi wyszło odwzorowanie tego Del Piero.
Grazie per essere qui oggi. Possiamo cominciare.
Starałem się jakoś, myślę, że jest w miarę git. Jak przygotowania do pierwszego meczu? No, zasuwamy tutaj dzień w dzień. Chcemy wrócić jak najszybciej do Serie A. Miejmy nadzieję, że nam się to uda. Następne pytanie, czy mamy wszystko, aby wygrać w tym roku ligę? No szczerze mówiąc, no, pewność siebie. No musimy być pewni siebie, ale no będzie ciężko, będzie ciężko. Trzeba tutaj polegać przede wszystkim na Federico Chiesie, no i na Moise Keanie. Liczyć, że ta dwójka z przodu jakoś tam dowiezie. Czy ruszymy na zakupy? No nie ruszymy, bo kurwa mamy bana transferowego, więc to pytanie jest tak troszeczkę z dupy.
La conferenza stampa è terminata, grazie a tutti.
Wystarczy pytań na dziś. Świetnie.
Gracias. Idziemy dalej. Zobaczmy tutaj Cosenza, jaki skład ma przygotowany. Formacja 4-3-2-1. Lecimy tutaj szybka symulacja. Ja będę niektóre mecze rozgrywał, ale z takimi ciekawszymi zespołami. I zaczynamy od remisu. Tutaj gol Martelli oraz Krosiaty. To są nasi dwaj tacy bardziej defensywni zawodnicy. Jak tutaj nasi gracze w ogóle się zaprezentowali w tym meczu. Chiesa 6-2, Ken 6-0. No ogólnie poza tą dwójką, która strzeliła bramki, to raczej taki przeciętny występ w naszym wykonaniu. Drugi mecz w Serie B zagramy przeciwko ekipie Südtirol i na ten mecz zrobimy sobie tutaj lekkie zmiany. Zresztą no w sumie jestem zmuszony tutaj troszeczkę pozmieniać, bo trzech naszych graczy zostało powołanych do kadry, nawet więcej, bo jeszcze Karacić. Tylko czemu ja ich tutaj nie... Aha, świetnie. Fajna gra, dopracowana, no. Nie może zostać umieszczony w składzie, dlatego chcę go wyjebać ze składu, wyobraźcie sobie, no. Fajnie, już mnie tutaj muszą wkurwiać. Na sam początek, dobra, no to szybka symulacja, niech mi ich automatycznie zastąpią. Skoro nie mogę ustalić sobie składu jaki chcę, to wyjdzie skład losowy, no cóż, remisujemy 1-1, także kolejny remis. 2 punkty w pierwszych dwóch meczach. Mogło być gorzej. Także no wezmę te 2 punkty tutaj. Kolejny mecz zagramy z Reginą i ten meczyk myślę, że możemy sobie zagrać. Jak patrzyłem sobie w tabelę Serie B, żeby wiedzieć, jaki tam zespół zamienić z Juventusem, to wrzuciłem tam Frosinone, bo oni są obecnym liderem Serie B w rzeczywistości. Regina była na drugim albo na trzecim miejscu, więc myślę, że można sobie z nimi zagrać. Wrócili nam tutaj już nasi zawodnicy. Zrobimy sobie tylko taką zmianę, że Gatti za Ruganiego i na ławce Ake zamiast Ilinga Juniora. I takim składem wychodzimy na Reginę. Miretti do Sule i spróbujemy stąd może jakiegoś dośrodkowania. Tam jest Moise Kean. Niestety nic z tego. A Sule znowu się pokazuje tutaj na prawej stronie. On robi niezłą robotę w tych pierwszych minutach. Znów Sule. Przy nim Dichara. Sule. No i kolejny aut wywalczony. Przechodzimy o te parę metrów bliżej cały czas pola karnego rywali. Jeszcze raz tutaj Sule, próba dośrodkowania. Wybijają to głową obrońcy Reginy.
Federico Chiesa, ładny dribbling. Chiesa dośrodkowuje. No i po raz kolejny to dośrodkowanie obrońcy Regginy wybijają. Jednak znów my przejmujemy piłkę. Fagioli dośrodkowuje. Po raz kolejny obrona Regginy. No próbujemy, kurczę, taktyki na wrzutki. Przydałby się do tego Vlahović, jednak no jego już oczywiście nie ma w zespole. Kaio Jorge. Jorge. Uderzenie. Oj, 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 oj. No słabiutki ten strzał. On jest chyba prawonożny, dlatego nie powinienem raczej schodzić na lewą. No ale cóż. Niestety, no przeważamy w tym meczu, przeważamy. Cały czas stwarzamy sobie okazję, jednak no nie jesteśmy w stanie ich wykończyć. Oj, kurwa mać. No nie! Chiesa kontuzja. No bez jaj. Ja pierdolę, no to zajebiście ty. Chiesa kontuzja. Miejmy nadzieję tylko, że nie na długo i że tam będzie w stanie dograć ten mecz, ale no kurde, gość miał być naszą gwiazdą, a wyjdzie chujnia. Wyjdzie kontuzja, nie będzie mógł grać do końca sezonu i to na tyle, kurde. Koniec pierwszej połowy. No mimo paru okazji remisujemy tutaj 0-0 jak na razie. I martwi mnie ta kontuzja Federico Chiesy. Myślę, że dla bezpieczeństwa lepiej go będzie teraz zdjąć. Wpuśćmy Akę, bo może to jakoś spowoduje po prostu, że ta kontuzja Chiesy nie będzie na tyle długa i będzie on dostępny w naszych najbliższych spotkaniach. Ale no kurczę, no dwie takie większe gwiazdy mamy w tym zespole. Bonucci, który pogra pewnie sezon maksymalnie dwa i będzie trupem, no i Chiesa, który miał tutaj no być naszą główną gwiazdą i zaraz go stracimy tak naprawdę. No to jest tragedia. Teraz Sule, strzał zablokowany, on jest lewonożny, więc muszę o tym pamiętać, żeby tutaj schodzić nim do środeczka często i próbować jakichś tutaj ciekawych zagrań. Czemu Bonucci wykonuje rożne, kurwa, co jest? Nie, dobra, ja będę musiał to zmienić później. Czemu Bonucci wykonuje rzuty rożne? Kto to kurwa wymyślił? 65. minuta, zrobimy sobie zmiany. Tutaj Ken dostał żółtą kartkę. Później wpuścimy Kaligarę, wpuścimy Ruganiego i wpuścimy Karacicia. Trzy zmiany teraz i zostawiamy sobie jeszcze jedną na końcowy etap meczu.
Oj, teraz Regina atakuje, Ricci, przy nim Martella. Wycofanie do Meneza. Menez, znowu Ricci. Pierwszy strzał tutaj graczy Reginy, ale łapie piłkę Mattia Perin, na całe szczęście. Wybijają do Jorge. Ken opanowuje, oddaje do Jorge. No i ten wychodzi niemalże sam na sam. Jorge strzał. I mamy to w końcu. 1-0. Na ostatni kwadrans, jako że mamy tą bramkę przewagi, zrobimy sobie zmianę, wpuścimy Dagrasę za Moise Kena, żeby sobie tutaj Ken odpoczął ten ostatni kwadrans, plus też, żeby no nie zarobił przypadkiem drugiej żółtej kartki. No teraz musimy się po prostu umiejętnie bronić, dowieść ten wynik do końca, no i po trzech spotkaniach wyjdzie na to, że będziemy no niepokonani cały czas. Dwa remisy na samym początku, teraz blisko wygranej, Jorge tutaj wślizg, ale no niestety z faulem, no było blisko ładnego odbioru i próby zdobycia szybkiego drugiego gola, no niestety prawdopodobnie to się zakończy żółtą kartką dla naszego napastnika, tak jest. No ale cóż, trudno, trzeba próbować. Zaczyna się doliczony czas gry. Ostatnia szansa graczy Reginy na to, żeby przeprowadzić tutaj jakiś atak. Ale no nic z tego, niecelne podanie. My tutaj wybijamy piłkę na połowę Reginy, no i to jest koniec. To jest koniec tego meczu. Wygrywamy. 3 punkty wracają tutaj do Turynu. No i tak jak mówiłem, jesteśmy wciąż drużyną niepokonaną. No przewaga była tutaj ogromna w posiadaniu piłki, w oddanych strzałach ogromna. No na całe szczęście Federico Chiesa wypada tylko na 5 dni. Stłuczenie łokcia, no gdyby wypadł na dłużej, no to cały mój tutaj plan by się posypał. Teraz parę dni przerwy i gramy z Palermo. Jak tutaj wygląda sytuacja w tabeli? Palermo jak na razie na pozycji drugiej, my na 12 na ten moment. Także są sporo wyżej, chociaż to dopiero czwarta kolejka ligowa, także no nie ma co się tutaj martwić. Jeszcze jest sporo meczów do zagrania, szybka symulacja i ten mecz wygrywamy 3-1. Kane, Jorge i znów Jorge. Także dwie bramki naszego napastnika, ocena 10-0. Także fantastyczny występ tutaj w jego wykonaniu. Po dwóch dniach wolnego gramy teraz z Perugią, 4 punkty na ich koncie. Zobaczmy tutaj na skład, no są troszeczkę zmęczeni, nie widzę tutaj jakiejś jakkolwiek znanej gwiazdy. Musimy zrobić parę zmian, bo tutaj nasi gracze kondycyjnie kiepsko wyglądają. Dagraca wejdzie, pojawi się Gatti, na prawej Karacic, tutaj Korea. No musimy sporą część składu tutaj wymienić. Zróbmy tak, Iling tutaj i Chiesa dajmy na atak. Kurczę. To jest tutaj problem z tą nie za szeroką ławką, że tutaj trzeba kombinować sporo przy zmianach, ale no dobra, jakoś sobie tutaj poradziliśmy. Skład wygląda jako tako. Bonucci w ogóle już dostał downgrade do overalla, no także ten jego wiek można odczuć. On już będzie tylko słabszy niestety, ale no przynajmniej chociaż przez ten sezon, może dwa, będzie w stanie dać nam jakąś tam jakość do zespołu. My po raz kolejny remisujemy, także znów zdobyty punkcik z Perugią tym razem. No wciąż jesteśmy niepokonani po 5 meczach, jednak no z tych 5 tylko 2 udało się wygrać. Teraz będziemy grać z Pizą, a potem z Genoą. Spotkanie z Genoą można sobie zagrać, to będzie całkiem fajny meczyk do pogrania. Tutaj z Pizą przesymulujemy. Wracamy do naszego najmocniejszego zespołu. Tutaj już chłopaki mieli troszeczkę więcej dni na odpoczynek, także są w pełni sił. No i znowu remis 2-2. Chiesa i Jorge. Ken nie trafił karnego. Właśnie, muszę te stałe fragmenty pozmieniać, teraz sobie przypomniałem. No bo przecież Bonucci u nas rożnego wykonywał, a to nie może tak wyglądać. Mamy tutaj raporty zwiadowcze z tutaj trzech miejsc. Wysłałem tutaj naszych skautów do Chorwacji, do Włoch i do Brazylii. Zobaczymy, czy znajdą nam tutaj kogoś ciekawego. No, jeśli będzie ktoś tutaj z fajnym overallem i potencjałem, to na dobrą sprawę jest spora szansa, że wskoczy no przynajmniej na ławkę rezerwowych, ale no jak na razie nie widzę nikogo takiego, kto miałby tutaj ciekawy overall oraz potencjał. Jest tutaj Bianco, że to jest bramkarz. I jest to pozycja, którą w sumie najmniej potrzebujemy wzmacniać na chwilę obecną. Weźmy sobie tego. No nie wygląda tutaj za ciekawie ta nasza szkółka juniorów, mimo że mamy tych trzech skautów, no to żaden z nich się nie popisał. Wejdźmy sobie tutaj w szkółkę juniorów. Zobaczmy, jaką ocenę mają tutaj ci gracze. Jest Eduardo Gomes, 65 oceny. Także on mógłby grać w sumie, tylko czy na prawym skrzydle ja go widzę? No trzeba mu podbić trochę strzelanie i będzie dobrze. A tutaj Alessio Bianco.
Myślę, że jego sobie na razie zostawimy, ale tego Gomesza przenieśmy sobie do seniorów, bo też skrzydłowych nie mamy jakoś mega dużo, zawsze się przyda ktoś do rotacji, a ten Gomes nie wygląda jakoś mega źle. Zrobimy sobie jeszcze jedną zmianę na stałe. Tutaj Sule i Chiesę zamienię skrzydłami, bo po prostu wolę mieć prawoskrzydłowego prawonożnego, a lewoskrzydłowego lewonożnego. Lepiej mi się tak jakoś gra od tej Fify. W poprzednich Fifach raczej wolałem mieć chyba na odwrót, że wolałem mieć, kurczę, lewego skrzydłowego, który ma lepszą prawą nogę, ale no w tej Fifie zdecydowanie przez te trivele, które są no tak OP, no to dużo bardziej wolę mieć lewoskrzydłowego, który jest jakby no lewonożny i wtedy można sobie postrzelać parę ładnych brameczek. Zobaczymy, może tym Chiesą coś wpadnie. Tak jak mówiłem, tutaj z Genoą będziemy sobie grać, tylko zrobię jedną zmianę, bo tutaj Fagioli widzę, że jest troszeczkę podmęczony, dlatego Caligara wejdzie w jego miejsce. I Korea zamiast Ilinga Juniora tutaj usiądzie na ławkę. I to tyle. Taki skład tutaj na... Albo jeszcze zamienimy Ruganiego z Gattim, bo widzę, że Rugani też nie ma tutaj pełnego paska kondycji. Dobra, także taki skład na Genoę. Czy oni mają tutaj kogoś ciekawego? No jest Gudmundsson, którego kojarzę, jest Strootman, którego kojarzę i Badelj. No mają kilku tam w miarę dobrych zawodników, także no miejmy nadzieję, że postawią troszeczkę większy opór niż Regina, żeby mecz był troszeczkę ciekawszy, ale ostatecznie liczę na to, że to my wyjdziemy zwycięsko. No nasz stadion wypełniony niemalże do ostatniego miejsca, także no cieszy to, że mimo degradacji tutaj do Serie B wciąż mamy spore wsparcie wśród kibiców, wciąż chętnie przychodzą oni na nasze mecze, żeby wspierać po prostu zespół. No postaramy się tutaj im odwdzięczyć dobrą grą. Już tutaj Federico Chiesa zaczyna swoje show. Fede uderzenie, no i mamy brameczkę, szybkie otwarcie wyniku.